Dziś w programie Miasto Żyje Muzeum Żydów Mazowieckich oraz Przedszkole jak nowe. Zapraszamy.
Znamy już dziesięć projektów, na które płocczanie będą mogli głosować w ramach budżetu obywatelskiego. Wśród propozycji znalazły się założenie parku na Podolszycach Południe, program Stop Tirom w Płocku, rewitalizacja Barki Sandomierka, projekt Moja Wymarzona Szkoła, rondo turbinowe na Radziwiu, wyposażenie szkoły podstawowej numer osiemnaście w urządzenia do zajęć sensorycznych, a także budowa muszli koncertowej na Podolszycach Północ, parkingu na Międzytorzu, ronda w Imielnicy i przystani na Wiśle. O tym, które z pomysłów i w jakiej kolejności będą zrealizowane, zdecydują sami płocczanie. Głosowanie potrwa od ósmego do czternastego kwietnia. Szczegóły na w w w kropka plock kropka e u i w papierowym wydaniu specjalnym Miasto Żyje. Muzeum Żydów Mazowieckich otworzyło swoje podwoje. Instytucja, której siedziba mieści się w zabytkowej dziewiętnastowiecznej bożnicy przy ulicy Kwiatka, pielęgnuje pamięć o społeczności, która współtworzyła tradycję i kulturę Płocka. czternastego marca odbyła się uroczysta inauguracja.
Jestem dumny, że właśnie tu, w Płocku, grupa mieszkańców nie chciała i nie pozwoliła, aby obojętnie niszczał jeden z najpiękniejszych zabytków naszego miasta. Nie pozwoliła na to, by bezpowrotnie zginęła pamięć o tych, którzy przez osiemset lat współtowarzyszyli na polskiej ziemi, dzieląc się tym, co piękne, dobre.
Od piętnastego marca multimedialną ekspozycję zgromadzoną w unikatowym w skali kraju miejscu mogą oglądać wszyscy chętni. Płockie Muzeum to jedno z niewielu miejsc opowiadających o dziejach społeczności żydowskiej przez pryzmat sztuki, historii i obyczajowości. Ekspozycja przypomina o życiu zwykłych ludzi, kupców, urzędników, rzemieślników czy artystów. Płocka placówka to pierwsze w kraju multimedialne muzeum poświęcone historii polsko-żydowskiej, zorganizowane społecznie przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego i prezydenta miasta Płocka. Pomysłodawcą i założycielem muzeum jest Stowarzyszenie Synagoga Płocka, powstałe w dwa tysiące czwartym roku.
Miejskie przedszkole numer szesnaście przeszło generalny remont. Prace trwały ponad pół roku. W tym czasie robotnicy wyremontowali między innymi dach, ocieplili budynek, wymienili drzwi, okna, podłogi oraz wszystkie instalacje. Gruntowny remont przeszły także łazienki i kuchnia. Przedszkole wygląda teraz jak nowe. Całkowity koszt remontu to ponad milion dwieście tysięcy złotych. W uroczystości oddania placówki po remoncie wziął udział prezydent Płocka Andrzej Nowakowski.
Nie jest to pierwsze przedszkole, które jest remontowane, które jest budowane. Kolejne są w remoncie, kolejne planujemy. Ja chciałbym, żeby już wkrótce wszystkie nasze przedszkola wyglądały co najmniej tak jak przedszkole numer szesnaście i jestem przekonany, że tak, tak będzie.
Swoją wdzięczność za możliwość nauki w komfortowych warunkach wyraziły same przedszkolaki. Tańcem i śpiewem rozbawiły dorosłych do łez. Iluminacja świąteczna Płocka otrzymała nagrodę w ogólnopolskim konkursie na najlepiej oświetloną gminę Miasto Osiedle dwa tysiące dwanaście. Komisję oceniającą zachwyciło oświetlenie zamontowane na Starówce oraz to, że dekoracja tworzona jest we współpracy z lokalnymi przedsiębiorcami i szkołami. Płockie firmy wspierają przedsięwzięcie finansowo, a uczniowie elektryka i siedemdziesiątki zajmują się konserwacją oświetlenia i wykonują nowe elementy. Koniec utrudnień dla kierowców na moście Solidarności. Drogowcy naprawili urządzenia dylatacyjne. Uszkodzenie elementów było zdarzeniem niespotykanym do tej pory i trudnym do przewidzenia. Charakter usterek nie pozwolił na tymczasową naprawę, należało czekać na dostawę nowych urządzeń. Spowodowało to utrudnienia. Teraz ruch wrócił do normy. Moda na bieganie trwa. Podobnie jak w poprzednich latach uczniowie z Płocka powitają wiosnę na Biegu Wagarowicza. Zawody odbędą się dwudziestego pierwszego marca na terenie Zespołu Szkół numer jeden. Zapisy będą się odbywać w gimnazjum numer jeden w dniu imprezy. Młodzi biegacze będą rywalizować na trzech dystansach. I jeszcze jedno zaproszenie, tym razem dla płocczan w każdym wieku. Od piętnastego do siedemnastego marca trwa w katedrze Festiwal Muzyki Jednogłosowej. Spotkania z muzyką średniowiecza rozpoczynają się o godzinie dziewiętnastej. Wstęp na wszystkie koncerty jest bezpłatny.